Witajcie, dziewczyny, chcecie zagrać w grę? Oczywiście. Mam co do tego naprawdę dobre przeczucia. Kate, masz rację, trafiłaś w odpowiednią buźkę i za to dostajesz KitKata. Ekstra! Kate, co robisz? Uważaj, gdzie rzucasz opakowania. Nie szkodzi, też zaraz dostanę smakołyk. Ojej, chyba trafiłam nie w to, co trzeba. Suzy, tym razem nie masz szczęścia, dostajesz torbę z karmą dla psów. To obrzydliwe, nie będę tego jadła. Tak? To nie fair, ale to nic, wiem, jak dać wam nauczkę. Specjalnie dla was mam tajny przycisk. Kto go znajdzie, ten otrzyma fajną nagrodę. Łatwizna. Trafiłam. Ojej, co się dzieje? Dlaczego jesteśmy takie małe? Bo nadszedł czas na mój ulubiony challenge. Zostaniecie umieszczone w małych pudełkach, w których czeka na was cała masa różnych przycisków. Co mamy robić? To tak jakbyśmy siedziały w klatce. Zapewniam, że będzie się wam podobać. Mam nadzieję, że za tymi przyciskami nie czai się nic strasznego. Sprawdźmy. Suzy, mam dobre wiadomości. Otrzymujesz magiczne okulary, dzięki którym będziesz wiedziała, które przyciski są szczęśliwe, a które nie. Ojej, jak super! Widzę, że za żółtym przyciskiem jest coś fajnego. Zgadza się, czeka na ciebie cały kubełek pysznego popcornu. O wow! Ale super! To spełnienie marzeń! Chcę go spróbować. Jaki dobry! Ale chyba mam już dość. Chcę czegoś innego. To Skittlesy! Daj mi je szybko! Suzy, masz dziś szczęście! To wszystko dzięki magicznym okularom. Niesamowite! Tu jest tyle kolorowych cukierków i wszystkie są nierealnie pyszne. Ja też chcę cukierki. A ja chcę coś jeszcze smaczniejszego. No to teraz zielony przycisk. Nie zawiedź mnie. Hurra! Bardzo lubię marshmallow.
Ooh la la.
To moje ulubione pianki. Suzy, otwórz usta. Łap! Super! Czuję się jak w raju. Piankowym raju. Ale jestem szczęśliwa. Suzy, może podpowiesz mi, który przycisk też ukrywa smakołyki? Podpowiedzieć? Dobra, z chęcią dam ci wskazówkę, Kate. Wciśnij tamten guzik. Ten niebieski? Dzięki.
Oh no!
Ojej, chyba w ogóle nie czekają na mnie żadne smakołyki.
Zgadza się, Kate. Najwyraźniej Suzy chce zostawić wszystkie przysmaki dla siebie. A ty dostajesz wielkie karaluchy. Fu, ochyda! Pomocy! Dlaczego tak się ze mnie nabijacie? Nabijamy! To tylko żart. Żart? Za karę twoje okulary są teraz moje. Dzięki nim sama się dowiem, jakie przyciski kryją za sobą smakołyki. Ojej, co się dzieje? To alarm! Kate złamała zasady gry i wykorzystała okulary, które dostała Suzy. O nie! Nie mam zamiaru spadać w przepaść! Uff, dobrze, że nic mi się nie stało. Tylko coś się stało z moimi okularami, ale chyba pamiętam, że za czerwonym przyciskiem powinny być smakołyki. Tak, bardzo lubię kolę. Suzy, dziś jest twój dzień. Czeka na ciebie mnóstwo puszek coli. Tylko uważaj na głowę, są dosyć twarde. To boli. No i ostatnia puszka. To bolało. Mogły się przecież wylać. Ale i tak cieszę się, że po takiej ilości jedzenia mogę się czegoś napić. Mnie też przydałaby się kola. Mam nadzieję, że ja też dostanę coś do picia. Muszę sprawdzić. Ciekawe, co tam jest. To dziwne, nie rozumiem. To magiczna broń! Myślę, że sama się zorientujesz, jak to działa. Tak, ogarnę to. Oj, co to jest? Jak fajnie! Teraz nie dość, że mam kolę, to jeszcze mam lizaka o smaku coli. Wow, więc ta broń umie zamrażać. Suzy, trzymaj się! Nie! Suzy, zaraz zrobi się gorąco. Czeka na ciebie ogromny kubek ciepłego kakao. Uff, co za dobre wyczucie czasu. Już myślałam, że będę lodowym posągiem do końca życia. A pyszne kakao mogę z siebie zlizać. Jest jednocześnie ciepłe i pyszne. Jestem zadowolona. Myślisz, że już skończyłam? Mylisz się. Kurczę, głupia broń. Bateria rozładowała się w najbardziej nieodpowiednim momencie. Kate, przestań marudzić. Lepiej wybierz inny przycisk. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Wow, uwielbiam kawę ze Starbucksa. Tak, napoje ze Starbucksa są świetne na jesienno-zimowe wieczory.
Łap! Smacznego! Uwielbiam tę kawę! Jest taka słodka! W dodatku z bitą śmietaną, której bardzo chciałabym spróbować. Mam nadzieję, że Kate tego nie zauważy. Jest pyszna. Ja też mam ochotę na coś słodkiego.
Please.
No, co tam mamy? Fu, nie! Powiedziałam, że chcę coś słodkiego, nie paskudnego. No, w końcu się z ciebie pośmiejemy, Suzy. Czeka na ciebie cała góra kociej karmy. Masz! Fu, co za ohyda! Jest taki oślizgły, to obrzydliwe. Jak coś takiego może być dobre? Masz po prostu pecha. Na sam widok robi mi się niedobrze. Co za ubaw! O, to klucz do drzwi.
No, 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 no.
Ej, oddaj mi to! I jeszcze czego? Mam dla ciebie lepszą ofertę. A masz! Aj! To bolało. Strzał w dziesiątkę. No to czas wyjść na zewnątrz. Super! Kate, jesteś gotowa odzyskać wolność? Dzięki, Suzy. Wiejemy stąd szybko. Tadam! Kate, ty pierwsza wybierasz guzik.
Come on!
Nawet nie wiem, co nacisnąć.
Okay.
Ten żółty wygląda niegroźnie. Sprawdźmy. Hurra, uwielbiam ciastka. Świetny wybór, Kate. Czeka na ciebie ogromne pudełko pysznych Oreo. Łapię szybko. Super! Nigdy wcześniej nie widziałam tyle Oreo. Co za uczta. Ekstra! To jest takie pyszne. Jestem zadowolona. Mogłabym jeść je bez końca. A to nie wszystko. Czym jest Oreo bez mleka? Mam dla ciebie całą szklankę. Ogromną szklankę. Za co? To niesprawiedliwe. Nie ma za co, Kate. To straszne. To mleko sprawiło, że moje ciastka zamieniły się w papkę. Ale nie szkodzi. Mogę z tego zrobić naprawdę dobre smoothie. Wypiję go za pomocą tej rurki. Koktajl wyszedł rewelacyjny. Dzięki! Jestem szczęśliwa. Nie podoba mi się to, to wcale nie było zabawne. Nieważne, Candy, twoja kolej.
Okay.
A ja wybieram zielony przycisk.
No, co tam mamy? Hurra! Guma Hubba Bubba, uwielbiam ją! Wszyscy ją uwielbiają. Przygotuj się, bo właśnie teraz wsypię całą masę tych gum. Ojej! Ale super! Mogę z tego nadmuchać naprawdę dużego balona. I zaraz to udowodnię. Tylko najpierw muszę to wszystko przerzuć. No to zaczynam. Udało mi się. Wow, ten balon naprawdę jest ogromny. Przebicie go będzie niezłą zabawą. No dalej. Kurczę, przykleiłam się do ściany. Aj! Dlaczego musisz się tak ze mnie nabijać? Ups, chyba nacisnęłam kolejny przycisk. Tylko nie robaki! Błagam! Pomocy! Candy, niestety za późno, przed tobą cała masa tych pełzających słodziaków. No łapię szybko. A nie! One są wszędzie! Wpełzają mi do uszu. Jest mi niedobrze. Słabo mi. Co za tchórz, Kate! Znowu twoja kolej. Koktajl z mleka i Oreo był niesamowity. Zobaczymy, co tym razem wylosuję. No? Co? Nie lubię cytryn. W końcu będę miał trochę zabawy. Kate, specjalnie dla ciebie pokroję te cytryny na malutkie kawałki, żebyś mogła się cieszyć każdym plasterkiem. No to co? Jesteś gotowa? Jakich dużo! Jakie soczyste! W takim razie łapię szybko. O nie! Już jestem cała skwaszona. To wspaniale! Kurczę, muszę to zjeść? Fu! To obrzydliwe! Kate aż wykręciło! Więc Candy, twoja kolej na wciśnięcie przycisku. Tym razem powinno mi się udać. Miód! Ekstra! Zgadzam się, przecież jest taki lepki. Candy, będziesz zadowolona. Spróbujmy. Jak go dużo! Łap! Nie jest aż taki lepki. Jest pyszny. Jaki słodki. Ojej! Pyszności. Bardzo lubię miód. Co za uczta. Dzięki. Wiesz, kto ci kibicuje? Pszczoły. Ej, chodźcie tu. Mam dla was niespodziankę. Co? Dlaczego tu jest tyle pszczół? Ratunku! Co się z tobą dzieje?
Oh no!
Dzięki za pomoc.
Ciao.
Kate, znowu do ciebie idę. Nigdy więcej cytryn.
Okay.
No, co tam mam? O nie, już te cytryny były lepsze. Szybko zmieniasz zdanie, a ja myślę, że to pokochasz. Pachnąca karma dla kotów. No to masz. Jak go dużo. Fu, to obrzydliwe. Jak koty w ogóle to jedzą? Nie chcę tego próbować. Co za ohyda. To obrzydliwe. Fuj. O, jaki fajny kotek. Zobacz, co mam. To wszystko dla ciebie. Spróbuj. Podoba ci się? A psik! Idę stąd, mam alergię na koty. Mam nadzieję, że za czerwonym przyciskiem jest coś smacznego. No. O nie, tylko nie kurze łapki.
Oh no!
Wreszcie, naprawdę zastanawiałem się, kto je dostanie. Candy, masz szczęście. No to łap, całe wiadro. To straszne. Wyglądają obrzydliwie. Nie wyobrażam sobie, że mam je jeść. Ojej, głupie łapki. Przypadkiem nacisnęłam przycisk i dostanę śmierdzący ser. Nie no, dziś zdecydowanie nie mam szczęścia. To na pewno. Candy, czeka na ciebie ogromny talerz tego smakołyku. Proszę. Smacznego. Za co jestem tak karana? To straszne. Wiem, mam pomysł. Okej. Muszę to zrobić. Co? Ona to naprawdę je? Najwyższy czas na... A masz! Co to? O nie! Nie czuję się najlepiej. A kurza łapka pomoże mi się stąd uwolnić. Właśnie tak. Kate, ciebie też nie zostawię. Wynośmy się stąd. Lecimy, pa! Subskrybuj kanał Hahanom, aby nie przegapić równie szalonych i ekscytujących challenge'y.